Małgorzata Wyszyńska od ponad roku prowadzi Teleexpress. Codziennie do jej rąk trafia kilkadziesiąt informacji z kraju i zagranicy. Wśród nich są także te, które dotyczą Unii Europejskiej. Tegoroczne wakacje planuje spędzić w jednym z krajów Unii, które wprowadziły do obiegu euro.
Od początku roku w dwunastu spośród piętnastu krajów należących do Unii Europejskiej obowiązującą walutą jest euro. Z dnia na dzień zniknęły marki, guldeny czy grecka drachma, która liczy sobie ponad dwa tysiące sześćset lat historii. Teraz turyści podróżujący po państwach strefy euro nie muszą już przeliczać w każdym kraju cen na miejscową walutę. Wystarczy, że raz wymienią pieniądze na euro. Dlatego warto wiedzieć, zanim wyjedziemy za granicę, w jakich krajach będziemy płacić tą walutą.
Pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku została przeprowadzona największa wymiana pieniędzy w dziejach Europy. W dwunastu krajach Unii wprowadzono nowe banknoty i monety euro. Państwa, które zrezygnowały ze swoich narodowych walut, to Francja, Niemcy, Włochy, Belgia, Holandia, Luksemburg, Irlandia, Grecja, Hiszpania, Portugalia, Austria oraz Finlandia. W tych państwach płacimy euro.
Wszyscy ci, którzy posiadają banknoty w walutach krajów, które weszły do Unii Gospodarczej i Walutowej, mają do końca tego roku szansę wymiany ich na banknoty euro, bądź wymiany na złote polskie, bądź też wpłaty na rachunki prowadzone w euro. Oczywiście ta wpłata również połączona jest z wymianą. Taki obowiązek nakłada na banki ustawa z dwudziestego piątego maja zeszłego roku i do końca tego roku banki nie tylko mają prawo, ale i obowiązek dokonywania wymiany.
Dwunastu krajom, które zdecydowały się przyjąć euro, przygotowanie tego przedsięwzięcia zajęło trzy lata. Nie sprawdziły się czarne scenariusze zalewu rynku fałszywymi banknotami, chaosu w sklepach czy masowych podwyżek. Eksporterzy przestali się bać, że z dnia na dzień ich waluta się wzmocni i stracą zyski ze sprzedaży towarów i usług do innych krajów strefy euro.
Czy na monetach euro są symbole narodowe?
Banknoty wprowadzone do obiegu są takie same we wszystkich państwach, natomiast monety różnią się jedną stroną, tak zwanym rewersem. Jest to strona narodowa projektowana przez każde państwo.
Oczywiście Polska, kiedy przystąpi do Unii Gospodarczo-Walutowej, czyli do strefy euro, będzie musiała zaprojektować własny symbol narodowy na monetach euro. Za kilka lat takimi monetami będziemy płacić w Niemczech, Francji czy Hiszpanii. Według ekspertów nastąpi to najwcześniej w dwa tysiące siódmym roku. Europejski Bank Centralny musiał przekonać ponad trzysta milionów Europejczyków do nowych pieniędzy. Była to największa kampania informacyjna w dziejach Europy.
Europejski Bank Centralny jest bankiem nadzorującym funkcjonowanie banków centralnych państw członkowskich Unii Gospodarczej i Walutowej. To on ustala y, zakres y, i instrumenty wspólnej polityki pieniężnej. To on y, w trakcie wprowadzania euro do obiegu zajmował się i nadzorował emisję banknotów i monet we wszystkich państwach członkowskich Unii Gospodarczej i Walutowej.
Są kraje, które zagwarantowały sobie wyjątkowe prawa w przepisach dotyczących Unii Gospodarczo-Walutowej. W odrębnych protokołach do traktatu z Maastricht trzy państwa zachowały sobie prawo między innymi do własnej waluty. Poza strefą euro znajdują się Wielka Brytania, Dania i Szwecja.
A dlaczego Dania nie przystąpiła do strefy euro?
Po raz pierwszy Duńczycy odrzucili w referendum możliwość włączenia ich kraju do Unii Monetarnej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Obawiali się, że zagrozi to poczuciu tożsamości narodowej. W dwutysięcznym roku odbyło się drugie głosowanie w sprawie euro. Nowa waluta została ponownie odrzucona.
We don't have a euro in Denmark. Uh, I expect actually during uh, the next three, four, five years we will have another election in Denmark where we will, uh, and I believe at that time we will also accept uh, euro in, in Denmark.
My nie mamy w Danii euro, ale osobiście oczekuję, że za trzy, cztery, pięć lat to nastąpi. Będziemy mieli kolejne referendum i wtedy na pewno większość Duńczyków zaakceptuje euro. Jestem pewny, że tak się stanie. Obecnie sytuacja jest taka, że w naszym społeczeństwie jest równowaga między zwolennikami a przeciwnikami wprowadzenia euro.
So I'm sure uh, there will be another another for the time of euro. Uh, foreign investors that they can talk their own language use, whether it's they talk uh, French.
Biznesmeni nie mają w tej chwili żadnych problemów z tego powodu, że Dania nie jest w strefie euro. Nasz cały system bankowy jest przygotowany do obsługi nowej waluty. Ostatnie sondaże wskazują, że pięćdziesiąt siedem procent Duńczyków jest przychylnych Unii Monetarnej. Pięć minut o Unii Europejskiej. Proste pytania, krótkie odpowiedzi. Nasz program można oglądać także w internecie na stronie w w w kropka t v p kropka p l do Unii. Serdecznie zapraszamy.